Na konkurs nadesłano ponad trzysta szopek i sto pięćdziesiąt stroików. Jury stanęło przed trudnym zadaniem. Udało im się wybrać osiemdziesiąt pięć laureatów konkursu na najpiękniejszą szopkę bożonarodzeniową. Jedną z jurorek była pani Łucja, która na co dzień pracuje w muzeum.
Staraliśmy się wybierać takie szopki, które nie korzystają z gotowych elementów typu zwierzątka czy postaci. Więc urocze i takie rozczulające są te wszystkie właśnie skrepiny na przykład postaci świętej rodziny przedstawione. Właśnie lepione przez dzieci samodzielnie z masy solnej, czy z ciastoliny, czy też, no myślę, że już tu przy pomocy kogoś z rodziny starszego, jakieś obrabiane szydełeczkiem, czy, czy na drutach zrobione zwierzaki.
Wśród szopek znalazły się również szopki zrobione z piernika oraz wyrzeźbione z drewna. Wszystkie robią wrażenie.
To jest budujące, że wokół takiej szopki na pewno skupiła się rodzina, cały zespół ludzi i wspomagali tę młodą osobę w tym, żeby to dzieło powstało.
Szopki wrócą do autorów po wystawie, a wystawę można oglądać do końca stycznia.